Także witam na kanale. Dzisiaj tak jak w tytule. Chciałem pogadać troszkę o taniej chińskiej wiertarce stołowej. Jakie ma zalety, jakie ma wady, czy warto w ogóle tak w taki sprzęt inwestować. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i jakiś przyzwoity komentarz. A ja przechodzę teraz do opowiadania, czy warto kupić taki wynalazek. W moim przypadku to jest akurat maszyna z Lidla, ponieważ byłem kiedyś z rodziną na zakupach i akurat była, ja potrzebowałem kupić, bo miałem troszkę blach do przewiercenia, a nie chciało mi się wiercić ręcznie, a nie miałem wcześniej stołówki. Czy warto kupić? Powiem Wam tak, u mnie maszyna chodzi już 1,5-2 lata, jakoś tak ona już tutaj jest. Przy bardziej chyba 1,5 roku. Cały czas działa. Nie, z drugiej strony też ja nie wiercę często, ale jak już mam wiercenie, no to jest to przeważnie blacha piątka, ósemka, dziesiątka i ona sobie radzi. Nie jest to zbyt precyzyjny sprzęt. Weźmy sobie pod uwagę, że to ma wszędzie, jak kupicie, nie wywiercicie tym precyzyjnie, to ma wszędzie luz. To wszystko jest delikatne. Tutaj niby mamy rurę, która powinna nam usztywnić tą wiertarkę, powinna być, wiecie, taka. No ale niestety, rura ma tylko 46 mm średnicy. Jak ją składałem, to bodajże to jest ścianka dwójka, może 2,5, chociaż bardziej mi jest bliżej dwójki. I z takich jeszcze wad, które ona ma, które mają, obstawiam, że mają, bo ja akurat mam taką, nie? Ale są masa takich na Allegro czy tam innych sklepach, takich wiertareczek po 300-400 zł. To jest ten stolik. Niby regulowany pod kątem, wiecie, jak to na aukcji jest pięknie opisane, że możemy sobie ustawić kąt, przewiercić, tak, możemy, ale w jakimś lichym drewnie. Ja najchętniej to bym zaspawał, ale przeważnie jak wiercę, to dziś tutaj miałem, jest pod spodem taka cełówka i po prostu imadło sobie podnoszę na klockach drewnianych. Wtedy mam to, nie jest to idealnie sztywne, ale jest to sztywne, da się na tym pracować. Z takich plusów to jest, ta maszyna ma to, że się wygodniej wierci, niż byście mieli to wywiercić wiertarką ręczną w imadle. Czyli jeżeli naprawdę nie macie budżetu, tak jak ja, wiecie, dopiero rozkręcałem sobie ten swój warsztacik, no w sumie dalej go rozkręcam. Potrzebowałem coś do wiercenia. Trafiło mi się to, akurat byłem w sklepie.
Wziąłem pod pachę, to nie jest zbyt ciężkie. I maszyna już przetrwała ze mną 1,5 roku. Silnik działa, silnik ma 500 W tutaj w tym modelu. Nie jest to jakoś szczególnie dużo. Już nie pamiętam, to jest bodajże jakiś silnik indukcyjny. Dobra, działa. W momencie się robi gorący, działa. Ojejku, przepraszam. Kopciło mi się z niego nieraz, w ogóle z całej tej wiertarki wierciła dalej. Jest ok. Z takich jeszcze plusów to jest to, że ona ma przełożenia i na tych przełożeniach możemy, w sumie tych przełożeń mamy 9. I gdyby nie było tych przełożeń, to nie dałoby się praktycznie tym wiercić, bo jak przyłożymy jakąś grubszą blachę, no to te przełożenia musimy sobie zmniejszyć, żeby ona była, no na siły nie ma, ale silniejsza i żeby to dalej nam wywierciło. Z takich jeszcze większych minusów to są te koła. No koła jak koła. Koła może są aluminiowe, trzymają się, dobra, ale te paski. Paski w momencie mi się wyciągły, wiertarka w tym momencie jest na full. Naciągnięte paski, nadal paski są luźne. Te paski mi się obrobiły, nawet nie chcę ich dokupywać. Działa, działa. Jak pęknie, będę myślał. Na razie to działa. W planach jest i tak zmiana. Może w przyszłym miesiącu, może za dwa. Zmiana wiertarki na coś większego, takiego wiecie, już typowo do ślusarstwa, żeby to już była jakaś tam precyzja. Czy to będzie dalej jakiś chiński wynalazek z tych większych, czy jakaś stara wiertarka w dobrym stanie. Tego jeszcze do końca nie wiem, cały czas nad tym myślę. Z takich jeszcze smaczków, czy warto jest zainwestować te 300-400 zł w taki sprzęt, powiedzmy to do drewna, nie? Szczerze, jeżeli nie macie czym wywiercić jakiegokolwiek otworu, nieważne czy to jest blacha dziesiątka, piątka, dwójka i mielibyście to wiercić w imadle, to te 300 zł czy 400 to jest powiedzmy taka dobra para butów, porównując, nie? I zakup takiego wynalazku to jest dobra inwestycja. Nie oszukujmy się, to jest dobra inwestycja. Nie chcę też polecać takich wiertarek, bo to jest, no jest to plastelina, nie? Ale jest to dobry zakup, jeżeli nie mamy czym wywiercić, a potrzebujemy wywiercić. To naprawdę dużo wygodniej się na tym wierci, mimo że to imadło jest jakiegoś gównolitu, totalnie nie trzyma, no ale jest, no, działa. Ten stolik się rusza, tutaj mamy luz taki, że jak wiercimy dziesiątką, to otrzymujemy otwór 11 albo 10,5. Nie ma znaczenia.
Jeżeli nie mamy czym, warto jest to kupić. Jeżeli mamy większy budżet, większe fundusze przeznaczone, że na przykład jesteśmy w stanie sobie wydać powiedzmy te 2, 2, 2,5 czy 3 tysiące na wiertarkę, to nawet nie patrzcie na to. Totalnie nawet nie patrzcie. Zapomnijcie, że istnieją wiertarki za 300 zł. Ja potrzebowałem, bo miałem takie zlecenie, miałem po jednym otworze, jak się napunktuje otwór, podwiercenie, da się tym wywiercić. Wierciłem w tym blachę 20 przeszła bez problemu i to wierciłem otwór 18. Tym sprzętem. Silnika się kopciło, paski śmierdziały, ale blachę 20 mi przewierciło i to tych otworów miałem wtedy do zrobienia około 12 albo 14. Już teraz nie pamiętam, nie sięgam do pamięci. Jak robiłem sobie walcarkę, to właśnie potrzebowałem takich otworów wywiercić. No to co ja wam mogę powiedzieć? Jeżeli potrzebujecie, kupcie. Jeżeli potrzebujecie jakiś fajny sprzęt, bo nie napalajcie się, że to wiecie, to będzie jakiś turbo gadżet taki, że zainwestowałem 300 zł i teraz będę wiercił pół dnia. Nie, to pochodzi 15-20 minut, to jest góra i to już trzeba wyłączyć, bo z tyłu silnika już siwy dym leci. Ale tak do wiercenia, tak jak na razie u mnie sporadycznego, chociaż mi się szykuje troszkę większe wiercenie, dlatego wiertarka będzie zmieniana. Do sporadycznego wiercenia owszem, spoko. Całkiem spoko sprzęt. Nie jest to może jakiś wybitna maszyna, ale daje radę. Z takich plusów, takich typowo plusów, co mi się na przykład podobają, to jest to futerko. Nie wiem dlaczego, ale to futerko wygląda na naprawdę porządne. O ile można mówić o Chińczyku, że jest porządny, ale z całej tej wiertarki, calutkiej, jedyne co mi się podoba to futerko. No szkoda, że ono ma tu luz taki, wiecie. Chyba nawet słychać, jak to lata. No ale mniejsza z tym. No to co? Ja już nie przedłużam. Co chciałem, to powiedziałem. Jeżeli chcecie oglądać jeszcze jakieś ciekawe opinie, pamiętajcie, łapa w górę, sub na dole, jakiś ciekawy komentarz. Co? A ja lecę. Nara.